Siema, z tej strony Sandal, witam was w kolejnym odcinku. I ten odcinek nie jest o tym, że zbanowany Spike'a, ponieważ jest to finał serii, którego skina mam kupić. I uwaga, uwaga, wjeżdża pierwsza ankieta, która została opublikowana 6 dni temu. Zostały oddane 104 głosy, ale co najważniejsze, pierwszy półfinał tej niesamowitej serii wygrywa koszmarny Sandy. 63 do 38, nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, bo to jest 110%, ale no, to są fakty. Strażnik Księżyca Chester będzie pożegnany w drugiej części tego odcinka, a koszmarny Sandy awansuje do finału. Ale co jeśli chodzi o drugi półfinał tej niesamowitej serii? I to jest żadne zaskoczenie, błąd Larry i Lawrie niszczy detektywa Greya. Zostały oddane 93 głosy i błąd Larry i Lawrie wygrywa wynikiem 82 do 18, co jest naprawdę wielkie. A więc detektywa Greya pożegnamy w drugiej części tego odcinka, a błąd Larry i Lawrie awansuje do finałów. To na pewno nie będzie finał jednostronny, tu naprawdę będzie moc. Ale pierwsze pożegnajmy naszych skinków, nie wiem, kurde, źle to powiedziałem. Naszych uczestników, którzy odpadli już po półfinale. I tak daleko udało im się zajść, ale Detektyw Grey nie był na tym poziomie, na którym trzeba, żeby dostać się do właśnie tego finału. I pomimo jego ceny 149 gemów, odpadł na poziomie półfinału, zostawiając miejsce dla dwóch innych skinów, do których teraz przechodzimy.
Ale no, Polek z innymi skinami właśnie tutaj.
No i zaczynamy od koszmarnej Sandy, która wygrała naprawdę ciekawym wynikiem z właśnie Chesterem i miała naprawdę silnego przeciwnika. Myślę, że ona ma duże szanse na wygranie tego finału, ale nic nie jest pewne, ponieważ jej przeciwnik jest też bardzo silny. Ale pamiętajcie, trzeba wziąć pod uwagę, że biła się z przeciwnikiem, który też jest za 149 gemów. A w przypadku błędu Larry Lawrie, do którego teraz przechodzimy, tak nie było, ponieważ bił się z ziomeczkiem, co miał 80 gemów, tak? Chociaż była większa przewaga, no to był tańszy skinek. A więc myślę, że ten finał będzie wyrównany na przykład 50-50 czy 60-40. I zobaczymy, jak to się potoczy już w finalnym odcinku, który ujawni się za około tydzień od daty publikacji tego odcinka. No a więc ja jestem ciekawy, ale przejdźmy do części, którą każdy najbardziej lubi, czyli utworzenie ankiety finałowej. Tak, przechodzimy właśnie do finału. Naprawdę nie mogę się doczekać tego starcia, będzie mocne. No i nie mogę się doczekać najbardziej, którego skina w końcu kupię, bo ta seria naprawdę przez długi czas się dłużyła. Chyba przez to, że między 1.8 finałami a ćwierćfinałami był taki odstęp czasowy, bo to było chyba 3 tygodnie. No ale i tak nie mogę się doczekać, a więc utwórzmy ankiety. Okej, mamy opcję 1 i jest to koszmarny Sandy. No i opcja 2, błąd Larry Lawrie. To już chyba każdy wie. Dobra, tak szczerze więcej emocji to chyba jest w półfinałach, jak się losuje przeciwników, a tutaj takie równe starcie.
Co nie zmienia faktu, że mój hype nie spada, nie wiem jak wasz, ponieważ ten finał nie będzie na złym poziomie, a powiedziałbym nawet, że będzie na kolosalnym poziomie. To są dwa jedne z najładniejszych filmów, kurde, najładniejszych skinów w grze. No i co, ja klikam opublikuj, a my przechodzimy do mojego Discorda, na którym będzie wydarzenie na żywo, w którym razem z innymi moimi fanami, czy też po prostu casualowymi ludźmi, możecie dyskutować na przykład na temat, kto wygra, ale dobra, to było tragiczne, nieważne, to żadna reklama tego Discorda. No ale jakby ktoś chciał dołączyć, to polecam drugi link w opisie. Dobra, nieważne, to tragiczne było. Ale no dobra, mam nadzieję, że jesteście tak samo nahypowani jak ja, bo ja naprawdę jestem nahypowany. A i co? Przyszło czekać jeden tydzień na zakup właśnie tego skinka i wyłonienie wyników, tak więc jestem bardzo ciekawy. No i co, ja... Kurde, ja się oduczyłem nagrywać. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten filmik wam się spodobał, subskrypcję na ten kanale, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i co, ja się z wami żegnam, siema, następnego.